W Szkole Podstawowej nr 10 w Zgierzu odbyła się trzecia edycja międzyszkolnego konkursu recytatorskiego. Dzieci z różnych szkół prezentowały wiersze z humorem, pokazując nie tylko świetną pamięć, ale i ogromne emocje. Nie zabrakło uśmiechu, tremy, rekwizytów i wielkiej dawki poezji.
Pokrajała, posiekała kartofle, buraki, marchewkę, fasolę, kapustę, pietruszkę, selery i do garnka. Jak dbać o chrapy, jak dobrać szminkę, jakie ozdoby nosić w kopytach, jak czesać ogon, gdyby ktoś pytał. Jejku, jejku, pewnie palec. Nie, nie, palec uciął malec. Może Gucio przez to psucie uciął sobie język w bucie. Może guzik i pętelkę, rudy loczek albo szelkę.
Wszak uwielbiasz żabie udka. Niech się pani nie ośmieszy. Połknął żabę i odleciał. Żaba myśli, strzelił focha, ale z czasem mnie pokocha. Podpowiada mi rozsądek, że do serca przez żołądek.
Ganek stąd kopyta. Kwota wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa tuż za progiem, zbiła szybę lewym rogiem.
Dalej górki kręcić żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z mury. Ciepło, miło, niebo gra. Małpa myśli, w to mi graj.
Dlaczego akurat wybrałaś ten wiersz?
Bo moim zdaniem był fajny.
A co czujesz, jak się właśnie występuje na scenie? Jakie to są uczucia?
Trochę stresu i też takie zadowolenie.
Możesz przybliżyć nam, o czym jest faktycznie ten wiersz twój?
O żabie, która była chora i została z niej garstka w proszku.
O piłce, która chce po prostu zwiedzić świat.
A dlaczego akurat ten wiersz wybrałaś?
To moja akurat wychowawczyni wybrała ten wiersz.
A co czujesz, jak jesteś tam na scenie?
Wielkie podekscytowanie i trochę tremy. O takiej rybie, który był dobrym matematykiem i taka ryba przyszła, no i on nie umiał najłatwiejszego przykładu 10 odjąć 0. Mam trochę szczęśliwa, że występuję, ale też tak nie, bo się trochę tak miałam trema.
I jak ci poszło, jak uważasz?
No dobrze, tak jak miało pójść.
O tym, że małpa się znalazła w takim mieszkaniu, gdzie pani się kąpała i stwierdziła, że ona również chce się wykąpać. I na początku było jej tak miło, spokojnie, a później właśnie w fragmencie wiersza jest nawet pokazane to, że a, za gorąco, ta woda to wrzątek.
Jak nie zajmiesz pierwszego miejsca, to jak się będziesz czuł?
Też dobrze, ważne, bo jest jedna najważniejsza rzecz w tego konkursach. Taka, że ważne, że przynajmniej spróbowałeś.
Chcemy wprowadzić uczniów w świat poezji. Chcemy, żeby potrafili zapanować nad stresem, tak? Umieli wystąpić publicznie. I myślę, że to są nasze główne cele.
I rozmiłować ich też w poezji, tak? Tutaj dziś, w tym roku trzecia edycja, wiersze z humorem, więc bardzo zależało nam na tym, żeby podeszli też tak z zabawą, z frajdą do tego, żeby to nie był obowiązek, że kolejny wiersz do nauczenia, tylko właśnie, żeby mieli z tego zabawę. I sami, żeby dobrze się bawili, myślę, że to było widać, bo naprawdę poziom był bardzo wysoki.
Czego szukacie tak naprawdę w dobrej recytacji?
No, dobra recytacja. Po pierwsze, doskonała znajomość tekstu. Po drugie, forma wyrazu. Oczywiście do tego czasami też przychodzą kostiumy. No ale również patrzymy na to, żeby treść była zgodna z gestykulacją, z zachowaniem takiego członka naszego tutaj konkursu. Myślę, że wszystkie dzieci wspaniale się dzisiaj spisały. Mało było widać po nich stresu.
Pierwsze miejsce zdobyła Oliwia Kozicka. Jej interpretacja Samochwały zachwyciła jury i publiczność.
Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna, a w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga.